Co powiedzieć? Jak ułożyć zdania wprowadzające Was, moi drodzy widzowie, do nowej serii Okruchy życia przez ciernie? Ciężko mi spoglądać na Sarę McMorrow, główną bohaterkę naszej opowieści, w takim opłakanym, smutnym stanie. Dziewczyna 19-letnia została skrzywdzona ostatniej nocy. Nie do końca możemy na razie ocenić, w jaki sposób, czy przez osoby trzecie, czy przez grupę ludzi. Wiele pytań poważnych kłębi się w głowie Sary, kłębi się w mojej głowie. Można zgadywać, jak byśmy się zachowali w jej położeniu, na jej miejscu. Myślę, że Sara jest taką osobą, która nie będzie chciała początkowo przynajmniej wywoływać niepokoju w pozostałych członkach rodziny. No, nie będzie chciała porozmawiać o tym szczerze z rodzicami. Przemknie się tyłem, tylnym wejściem do kamienicy, którą właściwie z pokolenia już na pokolenie dziedziczy jej rodzina. Szybki najazd kamery na strych, gdzie znajdują się szpargały z dzieciństwa naszej Sary, jej ukochany miś, wróżka. Niżej piętro, pod daszem pokój rodziców. W małżeńskim łożu nieświadomie zaistniałej sytuacji śpią smacznie Liam z Erin. Zupełnie nie podejrzewając, że ich ukochane dziecko, jedyna córka, przebywała całą noc poza domem. Oni wierzą, że, ponieważ ich zresztą nie było w domu, że córka wróciła wieczorem i po prostu zamknęła się w swoim pokoju, jak to zwykle miała w zwyczaju. Więc tak, kochana moja Saro, wiem, że inaczej może powinniśmy się zachować, będąc w pełni dojrzałymi i doświadczonymi ludźmi, ale ty jesteś młodą dziewczyną, nie radzisz sobie z tą sytuacją, więc po prostu chcesz, masz ochotę zmyć z siebie cały ten pot łzy. Bóg wie co jeszcze. Wchodzisz do wanny. Widzę, że przykryłaś nawet skromnie swoje ciało. Okej, ja to rozumiem. Tak więc to jest twoja pierwsza myśl, żeby zmyć z siebie całe to upokorzenie. Później, ponieważ miałaś taki metaliczny posmak w ustach, umyj zęby. A my będziemy szli z narracją dalej. O, widzę, że masz obolałe stopy i nie tylko. Nie tylko. I kiedy już przynajmniej na jakimś takim wstępnym poziomie zapewnimy ci higienę, ubierzesz najwygodniejsze ciuchy, jakie masz. Te stare rzeczy na razie wrzucimy do zwykłego kosza, ale też pewnie byś nie chciała, żeby mama znalazła twoje ciuchy przed praniem. Tak więc później pomyślimy, co będziemy z nimi robić. Na razie spróbuj się jakoś opanować, ponieważ wewnętrznie musisz kipieć od różnych emocji. Uspokoić przed lustrem, spojrzeć sobie w twarz. Na pewno ty nie masz się czego wstydzić. Ja przynajmniej taką mam nadzieję, bo to nie mogła być jakaś hulanka gdzieś tam jednak w pubie po drodze z koleżankami. Nie zostawimy cię z widzami osamotnionej. Postaramy się dojść do prawdy, pomóc i wspierać jak tylko potrafimy. Na razie zostań w swoim pokoju. Zresztą akurat nie należysz do skowronków, raczej do sów, więc twoi rodzice po prostu wstaną przed tobą. Mama jak zwykle pójdzie zrobić śniadanie. My przy okazji zobaczymy, jak wygląda cała kamienica. Oczywiście główna rodzina nie zamieszkuje jej sama. Familia znajduje się w takiej sytuacji nieciekawej finansowo, że od paru lat matka Erin prowadzi stację. Oddała do najmu pokoje, głównie studentom. Budynek zresztą jest okazały. Kamienica jest jakby podzielona na mieszkania. My jesteśmy teraz w tej części należącej do przedstawicieli klanu McMorrow. Są części wspólne, takie jak korytarze, niektóre łazienki, kuchnia. O, jest i węgielek, kot, kocur, symbol siedmiu nieszczęść, a jednocześnie wielki przyjaciel Sary, węgielek przygotowany, stworzony przez Brak, za co bardzo dziękuję. W początkowej scenie to on właśnie, wyczuwając, że coś jest nie tak, Czekał na swoją panią przed domem. Zwykle Węgielek śpi z Sarą, no ale tym razem ona zatrzasnęła po prostu drzwi za sobą i nikogo nie wpuszczała. Nic po nie jest wścibski, lubi zaglądać szczególnie do piwnicy, do sutereny. To też kocurek przyszedł zawracać ogon ojcu rodziny Liamowi, który jest profesorem na uniwersytecie. Konserwatystą, katolikiem, który dosyć surowo wychowywał jedynaczkę. To jego połowica, matka Sary, jest tą bezkonfliktową istotą, która łagodzi wszystkie spory. Przy okazji jest bardzo łebską kobietą. Samodzielnie zarządza całym budżetem rodzinnym, prowadzi księgowość i ten mały, skromny interes związany z wynajmem dla studentów. O, jest i Billy. Bardzo ją lubię. Wkrótce postaram się przybliżyć Wam jej postać. Dziękuję przy okazji Czanczelice za stworzenie simeczki. Jest ona jedną z dwóch studentek, które oprócz Sary będą zamieszkiwały naszą posiadłość, naszą willę, nasze domostwo. Zajmują skrzydło na piętrze z rodzicami Sary. Spoglądam na nastrójniki simów i tak mnie to jakoś zastanawia, jak wiele tragedii w życiu rozgrywa się po cichu, nawet za plecami bliskich osób, które mogą nic nie wiedzieć o stanie, w jakim się znajdujemy, o naszych problemach, czy zdrowotnych, czy innego typu. I bardzo ważna jest jednak ta bliskość, ten kontakt i ta rozmowa, aby w końcu wreszcie prędzej czy później się pojawiła. Także no nic, Sara będzie udawała na razie, że jest w miarę wszystko w porządku, a jedynie na co narzeka, jak zwykle, to na długą podróż od babci, konieczność przydźwigania tych wszystkich tobołów, smakołyków wiejskich. No i teraz właśnie poprosi mamę, aby pogadała z ojcem i zmusiła go swoimi sztuczkami do pojechania na dworzec i odebrania wszystkich bagaży, bo jej po prostu tam... No chciała zaoszczędzić tak naprawdę też na tych taksówkach wszystkich, na całym transporcie publicznym. Nie chciała się z tym szarpać wieczorem, dlatego wynajęła skrytkę. Także porozmawiajcie z mamą przy śniadaniu. Ty najchętniej byś nic nie jadła, nic nie jadła, Saro, ale wmusisz w siebie tosty z jajkami, aby stworzyć pozory dla swojej mamy, która by się od razu zaniepokoiła, że ty, dziecko o wilczym apetycie, nagle nie je. Erin kocha gotować, a wy uwielbiacie jeść. Zresztą dożywia wszystkie buzie w kamienicy, wszystkie studenciaki, a ty, panie profesorze, zamiast siedzieć cały dzień w szlafroku, wyjdź z tej podomki, Wyjdź z sypialni. Ja wiem, że troszkę się rozleniwiłeś przez wakacje, ale trzeba się przygotować. Przemowę inauguracyjną, notatki, plan zajęć. Przejść do gabinetu. Nie wspomniałam o tym, że Liam wykłada na uniwerku historię z archeologią, a zresztą poznaliśmy jego kolegę w cutscenie, młodszego kolegę, profesora literatury, pana Elijah O'Briena, ale o nim też będziemy musieli sobie więcej porozmawiać przy stosownej okazji. Okej, skoro już rzekłam, że ty masz karierę profesora, to ci ją załatwimy. W wyobraźni oczywiście to jest większy postęp niż w grze, bo tutaj będziemy powolutku ci rozwijać tą aspirację edukatora. Ponieważ życzyłam sobie, aby była to seria obyczajowa, dramat, to nie chciałam osadzać w konkretnym przedziale czasowym tej opowieści, dziejącej się nadal w Irlandii. Aby wydarzenia miały jednak jakąś logikę, przyjmijmy, że to są lata 80., 90. Nie będziesz prowadził żadnego nauczania internetowego, co najwyżej jakieś rady listowne, korespondencyjne. Sara mimo podjętego wysiłku będzie się trzymała na uboczu, więc wraca na piętro. No nie jest w stanie się dziewczyna bardzo socjalizować. Musi przemyśleć pewne rzeczy, czy bardziej się obawia dojść do prawdy, czy jednak potrzebuje tego wyklarowania. Część tych takich najstraszniejszych obaw odsuwa od siebie, a tu życie jakby obok toczy się zupełnie normalnie. Węgiel śpi na wygrzanej słońcem podłodze w gabinecie ojca. Stare bibeloty, rupiecie i zdobyczne <laughs> nagrody wiszą. Jakby nic się nie wydarzyło, żadnemu członkowi rodziny żadna krzywda się nie stała. Mama pójdzie przy okazji hobbystycznie ułożyć bukiet kwiatowy, który później postawi na stole przed obiadem. Pora roku, jaka teraz jest, to jesień. Także może coś jesiennego ułoży. Jakiś bukiecik z chryzantemami, astrami, coś takiego. Jest też zakonserwowana pierwsza róża z pierwszej randki spotkania Liama z Erin, pod kloszem trzymana.
To takie oczko w stronę osób, które czytały albo oglądały Piękną i Bestię. To między nimi jest taka troszkę relacja jak między Bellą a <laughs> Adamem, bestią, tylko kto jest kim? To jest najlepsze pytanie. Wracając do Sary, sądzę, że ona jednak uzna, że należy jak najszybciej spisać w dzienniku, w pamiętniku te strzępki informacji, którymi dysponuje, te wspomnienia, chociaż ciężkie i trudne, spróbuje przywołać w pamięci. Ona nadal jest oszołomiona i jakby pod wpływem tych środków, ktokolwiek ją czymkolwiek odurzył, czy sama się odurzyła, no nie wiemy. Przeszuka też kosz na pranie, weźmie te poniszczone rzeczy, ubrania, schowa gdzieś później na strychu, razem z dziennikiem, który na razie postara się wypełnić. Wszystkim, wszystkim dokładnie, jak najdokładniej, jak najbardziej szczegółowo. Także wbrew temu, co czuję, tej chęci wyparcia, zachowania tego mechanizmu obronnego dla swojej psychiki, dziewczyno, jesteś na tyle odważna i rozsądna, że po prostu tak do dzieła. Chwytasz za pióro. Cokolwiek teraz spiszesz na świeżo, będzie najlepiej utrwalone. Trzymam za ciebie kciuki. Ach, biedne moje dziecko, biedne moje dziewczę. Mimo konfliktu panującego w mieście, podziałów i nieustannego zagrożenia, nowy rok miał być takim okresem szczęścia dla ciebie, nowych szans i wszystko nagle w jeden dzień, w jednej chwili, w jednym momencie się posypało. Sądzę, że rodzice też to jakoś odczuwają twoją zmianę, tego nie potrafią jeszcze jej określić, także poszli porozmawiać ze sobą w pokoju. Wykorzystałaś moment ich nieobecności, w ogóle nieobecności lokatorów w całej willi, dla spisania faktów wszystkich, informacji. A teraz schowasz dziennik na strychu, w jakimś najciemniejszym kącie, gdzie nawet bardzo schludna Erin nie będzie podejrzewała, żeby tam pójść, posprzątać i go znaleźć. No nie, Węgiel i ty przeciwko nam. Dlaczego poszedłeś drapać meble u Sary? Kurczę, no dziewczyna nie ma dość kłopotów. Panie, idź pan stąd. No i to jest odpowiednia mina. <clears throat> Niestety, odpowiednia mina biednej Sary, rozżalonej, smutnej. Ukryj najpierw ciuchy w tych starych podkoszulkach, dżinsach w pudełku złożonych przez matkę, a gdzieś pod meblami wciśniesz dziennik.
Zresztą nieraz lubiłaś się ukrywać tutaj, będąc małym grzdylem, kiedy odwiedzali cię twoi dwaj najlepsi przyjaciele. Byliście nierozdzielni, nierozłączni i pewnie żałujesz, że ich nie ma, bo być może by się nic złego nie stało. Rozważasz różne scenariusze i tak sądzę, że chociaż nie masz ochoty nikomu się zwierzać i spowiadać z tego, co się stało, to poszukasz towarzystwa i rozmowy z pewną szczególną osobą. A ja, moi drodzy, chciałabym Wam podziękować dzisiaj za obecność i obejrzenie tego odcinka wspólnie ze mną. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o historii Sary, czy obecność takiej serii na kanale ma dla Was sens.